Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Wróżka Ada i zapraszam dzisiaj szczególnie lwice i lwy, czyli osoby urodzone w znaku lwa, na czytanie czerwcowe na czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zobaczymy, jakie tendencje, jakie możliwości, jakie też energie będą do Was przychodziły, drogie lwy, w czerwcu. Ale zanim przejdę do czytania, jak zwykle gorąco dziękuję wszystkim za komentarze, za subskrypcje, za lajki i zachęcam do tego, żeby właśnie włączyć dzwoneczek, nacisnąć subskrybuj i wtedy macie pewność, że tutaj nic, co się pojawi na kanale, Wam nie umknie. Gdyby ktoś chciał osobistego czytania, takiego szytego na miarę dla siebie, zapraszam do kontaktu. Dane kontaktowe są zawsze w opisie filmu. A teraz już nie przedłużając, przechodzę do czytania dla Was, drogie lwy. Zobaczymy najpierw, co tutaj karty wyroczni Wam powiedzą, jakie tutaj są możliwości. Lew, czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi. Jakie tutaj są możliwości, jakie tutaj się pojawiają w tle różnego rodzaju wydarzenia, koncepcje, tendencje dla lwa na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, na czerwiec. Czerwiec, czerwiec dla lwów. I spójrzmy. Spójrzmy, spójrzmy. E, bardzo fajne. Tutaj macie, fajny macie ten przekaz z tej talii. A mianowicie to jest taki przekaz mówiący Tobie, lwie i lwico, że czerwiec jest takim miesiącem, w którym będziesz dużo działać. Tutaj również przyjdą jakieś możliwości do Ciebie, ale raczej te karty mówią i kładą nacisk na to, że to Ty właśnie osobiście będziesz tą osobą, która coś będzie kreować. To może być kreacja swojej rzeczywistości. Najogólniej, jeżeli nie masz jakichś konkretnych, że tak powiem, zapotrzebowań do wszechświata, To możesz czekać po prostu, co przyniesie czerwiec, ale warunkiem tutaj jest też to, żebyś Ty troszeczkę albo mniej niż troszeczkę podziałała, przygotowała czy przygotował grunt pod te działania, dlatego że tutaj idą do Was też różnego rodzaju perspektywy. I być może nawet jeżeli to Twoje zapotrzebowanie do wszechświata nie jest jeszcze ukierunkowane w tej chwili, ale zobaczymy, co później jeszcze karty podpowiedzą, co możesz wykorzystać, bo pamiętaj, że to jest czytanie, raz, że czytanie ogólne, a dwa, że karty pokazują jedynie tendencje, możliwości oraz strategie, które możesz wykorzystać, ale to Ty decydujesz o tym, co robisz, nie karty. Pamiętaj o tym zawsze. Więc perspektywy, które się Tobie mogą pojawić w czerwcu, przed Tobą mogą się pojawić, one tutaj są bardzo wyraźne, ale związane, tak jak powiedziałam, z tym, co będziesz robić. I spójrzmy, co tu jeszcze karty wyroczni dla lwów mówią. Czerwiec, lew, czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi. O czym jeszcze? Lwy powinny wiedzieć na czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi. Już to jedna karta nam wyskoczyła. I zobaczmy w takim razie kolejną. Mm. E, wiecie co? Tak jak powiedziałam, tutaj bardzo dużo będzie zależało od Was, od Waszych działań, e, od tego, na ile Wy, e, jakby nie patrząc na to mm, tylko i wyłącznie, jakie y, możliwości do Was spłyną, Wy y, w pewnym stopniu możecie trochę ukierunkować to, co do Was płynie, właśnie dzięki temu, że zobaczycie jakieś y, możliwości w takiej perspektywie bardziej długoplanowej. Czyli mówiąc krótko, jeżeli ja, dajmy na to, y, chcę poprawić swoje relacje partnerskie, dajmy na to, z jakąś osobą, to nie znaczy, że te relacje mają być, że są one już w tej chwili jakieś tam niedobre czy jakieś, ale chcę je poprawić. Oczywiście one mogą być takie, które mnie w jakiś sposób nie satysfakcjonują i tym bardziej chcę tutaj je poprawić. Więc jakby przyczyny, dla których chcesz poprawić tę relację, mogą być różnorodne, tak? Natomiast warunkiem, żeby cokolwiek się udało i mogło podziać, jest Twoja działalność i żebyś Ty widziała, żebyś Ty widział, do czego Ty chcesz dążyć. Czy to ma być tak, że ktoś na przykład więcej czasu z Tobą będzie chciał spędzać? Czy to ma być tak, że pokaże Ci więcej uczucia?
Bo przecież ludzie w różny sposób okazują swoje emocje, swoje uczucia. Niektórzy mają z tym problem, więc tutaj te perspektywy są też ważne. Do czego ty dążysz, do czego ty chcesz doprowadzić, tak? Swoimi działaniami, ale też tym, co idzie do ciebie z, ze wszechświata po prostu. I mamy tutaj kartę radości, kartę muzyki, czyli te twoje działania przyniosą efekt już w czerwcu. Także nie bój się, drogi lwie, tylko działaj. I tutaj może być tak, że coś, co wydawało się tobie wcześniej bardzo takie jednocześnie stabilne, ale takie stabilne w rozumieniu, że nie da się tego zmienić, czyli coś, co postrzegasz jako negatyw, na przykład w tej relacji albo partnerskiej, czy, czy jakiejś bliskiej, albo też w sytuacji pracy, w relacji pracy to też może tego dotyczyć jak najbardziej. I coś, co wydawało się Tobie nie do ruszenia, ono dzięki tym Twoim działaniom i temu, że zyskasz taką gratyfikację, czyli dostaniesz nagrodzona, zostaniesz nagrodzony już wkrótce za swoje działania i to wzmocni jeszcze Twoją motywację do tego, żeby ruszyć coś, żeby spowodować, że coś, co wydawało się takie już mocno osadzone, że nie, tego to się nie da, okaże się, że tak, to się da. I zobaczmy, jakie energie pokażę tutaj dla lwów, dla lwów tarot na czerwiec. Lew, czerwiec, jakie energie, jakie możliwości mogą przyjść do lwa. Czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Dla najwyższego dobra wszystkich oglądających. Zobaczmy, co dla lwa. Co dla lwa? Ósemka kielichów, mag, piątka buław, dziewiątka pentakli. Oj, i jeszcze mamy tutaj szóstkę buław. Super, macie tutaj naprawdę super przekaz od tych kart tarota. I na czym tutaj przede wszystkim należałoby się skoncentrować? Ano na tym, o czym mówi karta z Arkanów Wielkich, czyli karta Maga. Karta Maga wyraźnie Wam pokazuje, gdzie jest ta perspektywa, do czego Ty dążysz, albo będziesz chcieć dążyć, drogi lwie, i to niekoniecznie się musi zamknąć, domknąć w okresie czerwca, bo to prawdopodobnie jeszcze te Twoje działania i skutki tych działań, czyli pozytywne skutki, ale też możliwe jakieś negatywne, które będą musiały ulec korekcie, one mogą przyjść jeszcze w kolejnych tygodniach, czyli lipiec, a nawet może początek sierpnia. Ale Ty już będziesz wiedzieć, jaki jest ten Twój cel, jaka jest Twoja perspektywa, co Ty musisz robić. I karty podpowiadają, tak jak mówię, podpowiadają, a co Ty zrobisz, to już od Ciebie zależy, żeby, myślę, żeby sobie jakiś tutaj zrobić rachunek, tak, na zasadzie, co ja tu mam, jakie są moje zasoby, a czego nie mam, czyli jakie są wyzwania do pokonania. I możliwe, że po stronie tych wyzwań będzie coś, co należało, będzie po prostu sobie odpuścić zwyczajnie, że tego przypuszczam, że nie, nie przewalczę, jak to się mówi, tak? Tego nie zmienię, bo na przykład ktoś jest osobowościowo taki i taki, no i ja go w ciągu miesiąca, no nie ma, nie ma sprawy, żeby go zmienić, tego kogoś, tak? Ale w związku z tym to nie jest negatyw, tylko ja zdobywam, po stronie zasobów mam, zdobywam wiedzę dotyczącą tego, co może, może nie tyle później tak, tylko co jakby nie leży w granicach mojego wpływu. Ja to mogę w tych perspektywach ująć, żebym chciała, czy bym chciał, natomiast y, trzeba też y, bardzo tak racjonalnie spojrzeć na te swoje możliwości. Y, ja w ogóle nie jestem zwolenniczką y, takiego pozytywnego myślenia, ale rozumianego bardzo dosłownie. Czyli, że ja mogę wszystko i jak tylko sobie tam pozytywnie ten wszechświat nastroję, to do mnie wszystko przyjdzie. Tak nie jest. I ludzie, którzy Wam to mówią, yy, oni nie mówią prawdy, uwierzcie mi, bo oczywiście, że na wiele spraw mamy, yy, mamy wpływ, ale nie na wszystko. To są te obciążenia, które mogą się ruszyć i dobrze, żeby się ruszyły, ale nie, nie wiadomo, jak to będzie. Natomiast wracając do energii, które pokazuje tarot, to tutaj jeszcze jest tak, że w przeciągu czerwca możecie mieć jakieś takie sytuacje, że albo będziecie sami ze sobą gdzieś tam negocjować, tak? Co ja, w jakim kierunku te moje działania mają szczególnie pójść, albo też to będzie takie na przykład związane z tym, że chcesz zmienić pracę albo chcesz zmienić stanowisko, na przykład aspirujesz na wyższe stanowisko i tu mogą się zdarzyć sytuacje dla Ciebie, drogi lwie, takie, gdzie będzie ta, taka sytuacja castingu, że ty i ktoś tam jeszcze, ileś osób, to może być jedna, ale może być więcej, aspirujecie na jakieś stanowisko czy do jakiejś pracy. Jednak możesz być przekonana, możesz być przekonany, że jeżeli tylko uruchomisz te wszystkie strategie, które są dla ciebie pozytywne i korzystne, czyli nie, że samo przyjdzie, tylko ja mam tutaj aktywny w tym udział, to doświadczysz tego, że poczujesz się spełniona, poczujesz się spełniony. Czyli ten sukces, o którym tutaj też mówi szóstka buław, on do ciebie przyjdzie. Tylko trzeba odpowiednio y, racjonalnie, ale też z pewną dozą takiego marginesu, gdzie jest ta moja perspektywa. Y, więc nawet jeżeli nie, nie we wszystko wierzysz, ale starasz się, żeby to szło w tym kierunku, to pójdzie. Już w czerwcu, drogi lwie, poczujesz, że to idzie tak, jak ty byś sobie tutaj planowała, czy planował. Zobaczmy, co tu jeszcze, o czym jeszcze wam tutaj może tarot podpowiedzieć. Zapytam o tą ósemkę kielichów, czyli co tutaj ewentualnie należałoby stawić, porzucić, nie zajmować się tym. Co by to mogło być dla lwa na czerwiec? Lew na czerwiec. Co by to mogło być? Królowa kielichów, czyli wiesz co, drogi lwie, droga lwico, tutaj jest tak, że karty ci pokazują, że dobrze by było, żebyś ty perspektywicznie dążyła i dążył do jakiejś takiej sytuacji, w której będziesz się czuła dobrze, jak to się mówi, zaopiekowana emocjonalnie. To może dotyczyć sfery relacyjnej, że właśnie ten ktoś, kto na przykład, to co mówiłam wcześniej, nie wie, nie potrafi albo nie wie, jakie masz oczekiwania co do tego, jak ma wyrażać swoje uczucia wobec ciebie, ale ty wiedząc, że ty chcesz tego więcej, to porzucasz na przykład niemówienie o tym, tak? Bo jeżeli partner czy partnerka nie zna wprost twoich oczekiwań, to może ich nie spełniać nie dlatego, że nie chce, tylko że nie wie. A to bazując na mojej wieloletniej praktyce w pracy z parami małżeńskimi czy partnerskimi, to właśnie mówię, że coś takiego, co się nazywa domyślanie się, jest często jednym z gwoździ do trumny nieudanego związku. No tu nie chodzi o to, żeby się domyślać, tylko żeby wiedzieć, tak? Więc być może to domyślanie się masz zostawić, a po prostu wyartykułować to, o co tobie chodzi. No i zobaczmy, co tu jeszcze. Ja bym zapytała o ten, o tą piątkę buław tutaj. Co to za jakiś casting, jakaś rywalizacja. Król e, buław, czyli musisz się tutaj, e, będziesz się musiała, będziesz się musiał tutaj bardzo mocno spiąć, bardzo mocno pokazać, jaką jesteś sprawczą osobą, bo król buław to jest sprawczość. Ja nie boję się niczego, nie boję się wyzwań. Jestem na tyle silna, jestem na tyle silny, że mogę w to wejść, w tę sytuację. Nic mnie tutaj nie blokuje, nie hamuje. Znam swoje możliwości, znam swoje atuty. I co tu jeszcze? Czwórka kielichów. Może być tak, że właśnie um, przyjdą takie myśli mimo wszystko, że będziesz brać bardziej pod uwagę to, czego nie możesz, niż to, co możesz. Ale chodzi o to, żebyś właśnie wyszła, żebyś wyszedł z tej energii niedostatku możliwości, umiejętności emocjonalnej, finansowej do, do perspektywy obfitości. Ja to mam i tutaj, i ja, tutaj bym wskazywała na to, żeby właśnie to myślenie pozytywne uruchomić, ale dopiero tu, nie na poziomie działań, bo to jest myślenie magiczne, to jest niedojrzałe, tak, że to się samo za mnie zrobi. Natomiast jeżeli ja widzę już jakieś um, efekty, widzę swoją sprawczość, to mogę włączyć to myślenie pozytywne po to, żeby nastroić ten wszechświat ku temu zwycięstwu. Tak? Czyli tu jest ten moment tego ewentualnego myślenia magicznego. Jakby podsumowując, dla Ciebie, lwico i lwie, czerwiec jest miesiącem działań. I to takich bardzo ym, zauważalnych przez otoczenie działań. Nie są to działania chaotyczne, są to działania celowe, są to działania takie, które powinny być ukierunkowane na jakiś cel, na jakąś perspektywę, do której dążysz, ale nie, yy, niech Cię to nie hamuje, niech Cię to nie yy, w przypadku jakichś tam drobnych potknięć, czy czegoś, co Ci nie wyjdzie po drodze, bo tak może być po prostu, to jest życie, żeby to nie wprowadzało Cię w, no, znowu w energię braku, że czegoś Tobie brakuje, że czegoś Ty nie masz. Nie, tak wcale nie musi być, więc bądź w energii obfitości, nastrajaj ten wszechświat, ciesz się z najdrobniejszych nawet tutaj zwycięstw Nawet zwycięstwem czasami może być to, że nie masz przekonania na przykład pójść na jakąś rozmowę kwalifikacyjną, bo jakby z góry zakładasz, że to się nie uda, ale jeśli popracujesz nad sobą, pójdziesz, powiesz, nie no, ja nie jestem przecież gorsza czy gorszy niż inni, prawda? A nawet mogę być lepsza w tym, w tym, w tym, tak? Więc to jest sukces, niebywały sukces na poziomie twoim osobistym, że tak zrobisz, że tak pójdziesz, że tak pomyślisz, jakby niezależnie od tego, czy ten casting, ta rozmowa kwalifikacyjna będzie dla ciebie skutkowała tym, że cię gdzieś przyjmą, czy że awansujesz. Jeśli tak, super, to jest po prostu, yy, pokazuje, będzie pokazywać tobie, że twoja działalność przynosi po prostu efekty, że wykorzystujesz te wszystkie moce, moce i możliwości, które ci daje wszechświat w czerwcu. Jeśli jednak tak się nie stanie, to przyjmij za sukces te reflektory na ciebie, na tej scenie i ten laur, który jest no, laurem zwycięzcy w tych działaniach, bo tutaj jest ten laur na, na buławie, że ty pokonujesz jakieś swoje na przykład trudności wewnętrzne. I to jest też niesamowita nagroda, niesamowite zwycięstwo. Zapytajmy jeszcze podsumowująco karty wyroczni, jakie przesłanie, jaką radę dla Ciebie, lwico i lwie, karty wyroczni mają na czerwiec. Zobaczmy. Tutaj sobie troszkę przesunę. I tutaj też. Rada, przesłanie dla lwów, dla lwic na czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi. Zobaczmy. Rada, przesłanie. Rada, przesłanie. Zadowolenie, cieszenie się. Zobacz, to jest y, spójne z tą, z przekazem tej karty. Y, czerwiec, drogi lwie, droga lwica, będzie dla Ciebie naprawdę pozytywny. Albo na poziomie sukcesów własnych, czyli na poziomie własnego rozwoju osobistego, albo, albo jednocześnie na poziomie sukcesów takich, które są zauważalne przez otoczenie. I tego Tobie życzę. Nie bój się, lwie. Szacuj oczywiście swoje możliwości tak, żeby one nie były przeszacowane, typu, nie wiem, to już podaję najprostszy przykład, schudnę w ciągu miesiąca dwadzieścia pięć kilogramów, bo umówmy się, że to jest no, mało prawdopodobne, chyba że się zagłodzisz na śmierć, a to nie o to chodzi. Więc realistyczne wymagania wobec siebie, realistyczne oczekiwania, ale z pewną dozą takiego, dużą dozą czegoś takiego, że jak ja tutaj zacznę działać, to ten wszechświat się też nakręci pozytywnie i będę się cieszyć z tego, że coś robię, że ku czemuś idę i że mam te zwycięstwa. Tych zwycięstw dużych, małych, większych. Życzę Tobie z całego serca, kochany lwie na czerwiec. Pozdrawiam.